Cześć kurki. Co tam? Kukają na mnie. Nie są tak odważne jak indyczki. Indyczki zaraz szybciutko się zbiegły. Zobaczcie, tam są kurki. Przed nami są kurki. Dużo kurek. Nie wiem, takie troszkę mają obdziobane piórka na szyjce. To jest odważna jedna, nie? Ale jest odważna. Takich kurek z wolnego wybiegu. Tu mamy pyszny rosołek. Zdrowe jajeczka. No. Unosi się tutaj taki specyficzny zapach trochę. Nie, niezbyt przyjemny, ja nie lubię takich wiejskich klimatów. Szukam kogucika z wzrokiem, ale nie ma tutaj pana kogucika u was? Co? To wy jesteście tylko na rosół? Nie na jajeczka? Nie wierzę, że nie macie jakiegoś tutaj kawalera. Kukniemy może tu obok. O, jest tam, widzę z daleka taki marny, marny grzebień. O, to będzie kogucik. No nie taki ładny ten kogucik. Tamte już wydziobały, zobaczcie. Tamte mają jak na pustyni normalnie. O, coś się dzieje, jakaś akcja. Akcja, rewelacja, biegną wszystkie nagle. No, z całej polany. Te mają ładną trawkę tutaj, zobaczcie jaka różnica. Nie wiem, od czego to zależy. Bo to jest tak równiusieńko wydziobane. Te są spokojniejsze widocznie z tej strony. Te są spokojniejsze. A tamte są nawet głodomory jakieś, skoro wydziobały nawet wszystko co do... Ani źdźbła trawy tam nie ma. O, tam widzę jakaś wysiaduje, nie wiem, jajko, nie jajko. Ale się gonią.
No i tak, są puszczane przez cały dzień. W nocy są zamykane. Mają takie fajne domki. No, zobaczcie. Oczywiście nie wejdziemy do takiego domku, bo by mnie zadziobały. Tutaj jest drugi taki domek. One już tam siedzą, bo je słychać. Zobaczymy, czy da się tu kuknąć. No, coś tu się da kuknąć. Albo mnie pająki zjedzą. O, zobaczcie. Ile kur jest w środku. No i tam mają takie pojemniki na jedzenie. Dziobią. Jak im mało dżowniczek, innych robaczków, glizdeczek i tak dalej, no to się częstują tutaj. To może kukniemy, jak jest tam tych. No, kukam wam do domu. Obserwujecie mnie strasznie. No, chciałam zobaczyć, jak macie umeblowane. Idę jeszcze tam kuknąć, zobaczymy. Tych drugich kurek. <laughs> To też przyszły mnie oglądać. No i tu jest troszkę inaczej. Coś nie mogę złapać ostrości. Nie wiem, czy coś zobaczycie. O, może tak. Słabe światło, bo już nam słonko zaszło. Tak mają w domku kurki, w kurnikach. Kurnik jest dosyć spory. No i tak sobie chodzą przez cały dzień, skubią. Widzę, że wszystko, co popadnie, skubią. No i to są te właśnie wiejskie kurki. Jest tu kogucik, ale pewnie podejdę to... Nie no, kilka jest tu kogucików, tylko wyście są takie niezbyt ładne. Niezbyt ładne te koguciki. No, praktycznie każda kura jest wydziobana przy szyi. Takie już trochę obrane do rosołu. No, te koguty, zobaczcie, one są takie...
Nie wiem, czy takie mają być obskubane. Dobra, idziemy. Nie będziemy straszyć kur, bo jutro rano nie zniosą jajek. No, będą jajka jutro, czy nie? Znosicie w ogóle jakieś? Hmm? Ale mam minę ten kogut. No. Zdziwiony jest? Mhm. Ukradł mu piórko, widzieliście? Kogut kogutowi. No to jest taki trochę ciekawski, widzę. No. Patrzcie, jak one sobie tam biegają, pomagają sobie skrzydłami, żeby szybciej, o, szybciej dobiec. Śmiesznie to tak wygląda. No tu widzę, że wszystkie ze sobą konkurują, gdzieś się tam podskubują, ganiają ze sobą. Uciekają. Dobra, kończymy już. No, znieście dużo jajek na jajecznicę. Pa, pa, kurki. No, tam jeszcze szaleją indyki, zobaczcie. W oddali.